Dobra, chodź. Mam 23 minuty czasu. Ty, poprzestawiałem znowu w sieci, nakombinowałem, człowieku. I chyba jest w końcu dobrze, tak jak powinno być. Zobaczymy na jak długo. Jak na razie 12 godzin prawie chodzi bez piernięcia żadnego zaciny, gubienia pakietu czy czegoś. Jest spoko. Mnie się podoba. Niedługo ładnie zakwitnie sobie. Boże, znowu zegarka nie wziąłem. Kurwa. Uff. No tak, chcę w twarz. Znowu mówię do telefonu chyba. Do YouTube'a. A są jakieś informacje o S25, na następcy S24? Może poczekać sobie pół roku. <laughs> Kurwa. Najlepsze dla niektórych, wiesz. W połowie roku sobie wymienić telefon, nie, a za pół roku wychodzi następny. A jeszcze ma spłacania, czy tam, czy kupił, nie? Dopiero świeży. Bawi się, a się dupa. Jest coś, co wyskoczyło zajebistego. Coś ma.
Zasnąłem oglądając bajkę, kurwa. Typie. Znowu. Ale najlepsze jest to, że czasami jest tak, że między odcinkami, jak się przełącza, to gdzieś go zbaguje, nie? Że nie wczyta, tylko zatrzymuje. I tym razem też się tak stało. I wiem mniej więcej, a czy się wiem, gdzie skończyłem, nie? A nie, że później muszę szukać, ile odcinków minęło przez noc. O Boże, znowu się zaczyna. Postać z Hueco Mundo, Arrancar, Lilinet. Już usłyszeli, już kurwa, już się zaczyna. Wczoraj było Someno Mai, Ruki i ten Bankai Senbon Zakura Kageyoshi. Też się obsrali przecież. Bankai Byakui. Jak ktoś nie wiedział, Bankai to jest forma uwolnienia miecza, bo ich miecze, tak zwane Zanpakuto, nie Zanpakuto się pisze. To jest tak jak w starej japońskiej kulturze się mówiło, że miecz samuraja to jego dusza, po prostu ilość zabitych kurwa ludzi. No to jest jego jakby, no tak, dusza, czyli po prostu to jak wykonuje, to wszystko co z nim zrobił, sztuka z jaką wykonuje swoje, jak to się mówi, bo nie miecznictwo, Szermierkę swoją, to jak włada mieczem, to jest jego dusza, tak? To jest jego styl. To jest to, co przeżył. Także no mniej więcej tu by się zgadzało, nie? I teraz miecze te mają dwie formy wyzwolenia, tak zwane. Jest Shikai i Bankai. I każda ma inną postać, inne umiejętności. W tym momencie miecze zmieniają kształt, potrafią przybrać, załóżmy, kształt nawet osoby, czy tam jakiegoś innego zwierzęcia, czy czegoś i no, wykonywać jakieś triki, nie? No i każdy, żeby wyzwolić to swoje Bankai, musi wypowiedzieć jego imię. No też jest w pewnym momencie taka fajna rzecz, że każdy Shinigami, czyli ten z tych postaci, żeby musi poznać swój miecz, musi poznać jego nazwę, żeby móc go uwolnić i wtedy z nim pracować, nie? O. Ale to też nazwy technik. Ich tam, wiecie, wymyślonych przez Tito chyba, jak dobrze pamiętam. Był od Bleacha. Tito stworzył Bleacha. Tito-san. No. No i tak, każdy ma swój miecz. Każdy z tych mieczy ma inną postać, inne umiejętności. A ci wiesz, tam słyszą, kurwa, już obsrane, już kurwa coś tam tego. Dzieci, kurwa, gorzej jak dzieci. Szpiedzy, dobrzy szpiedzy, ale strasznie osrani, strasznie, strasznie foliarze. Nie? Byle co usłyszą, już kurwa tego, roszada, już człowieku. Bicie na alarm, kurwa, Japońcy jadą. Masakra. Chodź, już zostaw to. Przykładowo główna postać Ichigo Kurosaki, nie? Ma tego swojego miecza. Nazywa się Zangetsu. Pojawia się jako... Później w ogóle to się fajnie rozwija, to już szczegół, nie? Jako taki starszy gościo, nie? W okularkach z wąsami, długie czarne włosy. Jego atak to jest Getsuga Tensho, nie? Kieł przebijający niebo. Z tłumaczenia. No taki przykład, ale objaśnię, nie? A temu już kurwa tam człowiek. Nuda. No czasami się idzie dobrze pośmiać. Z szuszonów, jak właśnie takie cyrki odpierdalają.
Sam się otwórz. Nie będę się otwierał na żadnych oszustów. Kuźwa, logiczne. Na tępe dzidy też nie. Jak to swojego rozumu nie ma, to nie ma sensu nawet dolewać oliwy do ognia. O Boże. Zesrałeś się. Nie wiem, po co ci był korek. Taki czas.
Oh yeah. Holla if you hear me.
Boże, ten znowu z tą swoją szybkością spierdalania.
Bye bye.